Hejka widzowie. Dawno nie nagrywałem odcinka. Przepraszam, ale niedługo będzie odcinek z VRChata. Też, no jak to. Dobra, dawno nie nagrywałem, po prostu jestem jakiś taki, no. Dzisiaj zagram Forefronta, ostatni dzień dzisiaj jest chyba, no jeszcze jutro można, bo jest tam, jak to się nazywa, beta. Nie gram w betę, więc chyba jako pierwszy youtuber nagram w Polsce. <clears throat> I co miałem powiedzieć? A, zostawcie suba i łapeczkę w górę. No. A teraz już włączę, dobra, tylko ile jakiś dobry serwer znajdę. Oczywiście będę od razu w grze jakiś tam. O ile mi się dobrze dobierze. Ech. Nagrywanie dawno naprawdę. To jak dawno nie nagrywałem, to naprawdę jakoś jest tak mi... Trochę się stresuję. No to nie jest, że stresuję jakoś tak. Dobra. Ja już grałem dużo w tego Forefronta.
Lost point B. The enemy has captured point E.
Tak. Tutaj macie tego karabinowca, ma...
Low key, I feel like I could get good at this game.
Czekajcie, wyciszę ich.
We've captured point A.
Kurde, już samolot.
The enemy has captured point D.
Dobra. Już wam mówię. Tutaj macie karabinowca. Asu. On ma karabin. Pistolet, jak każdy w sumie z tych innych. Ma tak, jak to się nazywa? Bo powiem wam, bo już tak przegrywam ten. Tak. <clears throat> Cicho mi tam. <laughs> Dobra, tak. On ma tak. Karabin, pistolet, jak wszyscy. Pistolet, mówię. Tak. C4, który już jest też w Breachersie. Takie no, za chwilę wam pokażę. I nieskończoną amunicję. Medyk. Możecie zgadnąć. SMG-ka. Takie też leczenie rzucasz i automatycznie. Co tam było jeszcze? I takie defibrylatory. Anti-air ma rakietnicę, która w ogóle mi nie działa i pompę. Tak samo jak Engineer, tylko Engineer ma inną rakietę i Recon, czyli snajper, który ma takie coś do ten, bierzesz tak za pleców i łapiesz tak się ten, no pokażę wam coś tego, tutaj jest takie coś. I no i w sumie tyle. I ma snajperkę oczywiście.
What the frick, bro?
Dobra, to ja wam pokażę jakie C4.
He got a shotgun.
To jest takie C4, to się nazywa 4-4 dla mnie. Nie wiem, czy to wygląda dla was jak C4.
The enemy almost won this fight.
Dobra. Uff. I jeszcze jedna rzecz. Nigdy nie bierzcie helikopterów.
We've captured point D.
Zginiecie z nimi od razu. No w sumie i tak nie będziecie jak mieli. <laughs> Chyba. O ile zagracie. No trzeba już dzisiaj nie zliczycie.
The enemy is attacking point C.
No i tak chyba. Nagrywam to o 22 <clears throat> w sobotę. Tam jest gość. Dobra.
No, to przejmujecie celem. Tak w ogóle teraz wam tak pokazuję szybko pierwszą rundę, tak żebyście zobaczyli. Ja mega lubię Forefronta. Jak nie wiem, czy wiecie, ale on jest od twórców Breachersa, co już mam na kanale jeden film z Breachersa.
The enemy has captured point B.
Nie wszyscy widzieli pewnie.
Hey, yo, Russian guy, can you shut up?
Yeah, who the hell is that? Does anybody know what tag that is?
Bro, Russian dude, get like, shut up, bro. You're so annoying. I'm surprised you can even play this game and you're
Shut up!
Can you? Who is that so we can mute?
Russian.
Just say your name and we'll mute.
Nie.
It's like Cracker Green something.
Próbuję się z nim dogadać, ale już.
Like, shut up, bro. Like, you Russian off.
Nieważne. To są jakieś tam bambiki.
Oh, and they're shooting.
Captured point B.
Gdzie jest? O.
Being such a good boy.
To koniec. A właśnie. Jak co miałem czekać, bo do nas nie strzelają. Automatycznie dostajecie tą i jak nie macie już, jak całą amunicję zużyjecie, dostajecie. Co ja miałem mówić? Dobra, nieważne. <laughs> Na razie jak sobie przypomnę. A, właśnie, już sobie przypomniałem.
I'm killing this dude.
Nie musi być to, żeby się regenerowało. Po chwili się regeneruje. <laughs> Yes.
Helicopter!
The enemy is attacking point A.
Gdzie to jest? Kim? Oh, this helicopter is... Kurde, nie umiem angielskiego za dobrze. Dobra, umiem, ale...
We've lost point A.
Nie wiem, jak powiedzieć też. Kurde, nie wiem. <laughs> Dobra, szukam przeciwników, a nie uczę się angielskiego.
The enemy has captured point A.
Tak? Tak, no właśnie. Czy to jest mój? No, dobra. Bo nikogo nie zabijam, no chcę pokazać, że jestem, w ogóle umiem w tą grę grać.
The enemy is attacking point B.
<laughs> Wiecie. O, i tak, no nic nie mam do roboty, tylko oni mnie zabijają wszystkich. Ja pier... A właśnie, zobaczyć, czy mogę krew wyłączyć, bo dla niektórych...
Frick you. Get a grenade on.
Czekajcie, kucnę sobie. Wiem, że może niektórzy nie lubią.
Enemy is attacking point B.
O, zobaczcie sobie to. I Ignited Alpha.
Say hello. Ah!
Czekajcie. A, nie da się.
Yo, Russian dude, give me more ammo. Give me more ammo.
Oh, wait.
Give me more ammo. Thanks, man. Shoot the helicopter!
Welcome.
Shoot the tank!
A coś tam umiem, dobra. Mówić po angielsku. Zajebiście to nie, ale...
Hey, what language are you speaking? Not to be mean.
Poland.
Oh, Poland. Are you from Poland?
Yes.
Oh, my fault.
The enemy has captured point E.
A record for in it.
I am the U.S., guys.
Dobrze powiedziałem, czy nie?
Enemy is attacking point D.
Przeładowanie oczywiście jest inne
We've lost point D.
Oh crap!
niż w Breachers i jest full body. A właśnie, nie wiem, czy wiecie, że jest jeszcze ten spadochron. Oczywiście to jest beta, więc to nie ma wszystkiego najlepszego. Przez to, że mam być testerem.
You need healing? I got you healing.
Dobra.
Hey, Cracker.
To woda.
Hey, Poland guy.
Już nic. Już się przestraszyłem.
Captured point E.
Take some healing.
To woda.
Take some healing stuff.
Już nie, już nie bójcie się jeszcze. Dobra, nieważne. Dobra. I tak, to był...
Bro, how?
Tak. Pokazałem dla was rundę, jak wygląda Forefront. Teraz to będę już grał, kurde. O ile mnie nie wywali z serwera. Mam nadzieję. Wygląda jak minim L. Dobra, niech to. Dobra, czyli wezmę medyka. Albo nie.
Give me a tag.
I want a helicopter. I want a helicopter. I want a helicopter.
Give me a tag.
Co mi mówić? A właśnie, jakby co, Forefront, nie wiem, czy jest na dwójki. Jeżeli macie dwójkę, to nie wiem, czy będzie wam działać.
You gotta stop switching, brother.
Na 3S działa i na trójki, oczywiście, bo ja mam trójkę. Meta Quest trójkę. <clears throat> Jakby ktoś nie wiedział.
The enemy has captured point C.
I na meta quest 3S też działa. Na PC w ogóle jeszcze nie działa. Beta. Chyba, nie wiem. Było napisane, że nie. Ale no w sumie ja wiem chyba dlaczego. A w ogóle nie wiem, czy wiedzieliście, że w niektórych samochodach możecie włączyć taki tryb.
We've captured point A.
Jeździć jak w jakiejś grze,
The enemy has captured point D.
na przykład w GTA.
We've captured point B.
A właściwie, kiedy była alfa?
We've captured point E.
Bo możecie mnie się spytać. Kiedy zacząłem? Była No dobra, w sumie nikt nie wiem. Tak. O kurde. No to miałem pokazać, że jestem zajebisty w to. Powiem, super poszło. Tak poszło.
The enemy is attacking point E.
No.
Ach. Dobra, jadę na skuterze. On jest włosku. A właśnie, bo nie wiem, czy nie wiem, czy zauważyliście.
The enemy is attacking point B.
Patrz, jak wygląda. Tak się strzela wieżyczką. Tutaj możecie się tak obracać. A właśnie, bo w sumie wy nie wiecie, jak wyglądają jeszcze inne klasy.
We've lost point B.
To wam za chwilę pokażę. Znaczy mogę zginąć w sumie, ale najpierw to ja chciałem trochę tutaj tak?
The enemy has captured point B.
Jedną rundę zrobię, bo i tak, no w niedzielę wrócę. Kurde, ej, zabiłem go. Jest! Super! Wow. W końcu po tylu latach. Dobra, pokażę wam teraz snajpera, bo może chyba was najbardziej interesować.
Can't help.
Dobra. To jest coś takiego.
The enemy is attacking point E.
O. Patrzcie, widzicie? Takie to, co ja tam chyba widzieliście. No, ja tam wciągam. No i pistolet snajpera. Ja nie lubię jeździć snajperem z jednego powodu. To nie działa zawsze. O, widzicie na przykład. I się strasznie baguje. Ale dobre jest na tą wieżę.
Fucking calm, Colin.
We've lost point E.
To jest mój helikopter?
The enemy has captured point E. The enemy is attacking point A.
Mój, dobra. Jak ja chciałem niby strzelić ze snajpera. No tak blisko. No i speed. Engine.
We've captured point E. The enemy is attacking point E.
Dobra, a właśnie, ja nic się nie odzywam tak w ogóle. Pompę to już pomyślicie, jak przeładować. Normalnie tak nie nie jest ten. Trzeba przytrzymać tym, którym strzelacie w lewym. I tak przeładować. Ja wiem, dlaczego to jest, bo w jednej grze chyba. No dobra, nieważne. Po prostu. O, pamiętam, to było w jakiejś grze takiej, kurde, nie pamiętam jaka nazwa.
We've lost point E.
Się przeładowało samo po prostu. Nie. To był chyba... Nie wiem, jaka była. Chyba nieważne. Ja nie jestem od mówienia jaka gra.
The enemy has captured point E.
Nie pamiętam nawet. O, B przyjmują. Ja tylko siedzę i w sumie nic nie robię. Ja nie wiem, jak oni z tej strzelby zabijają. Najczęściej. Tylko, no nie wiem.
We've captured Point B.
W tym roku w ogóle chyba nie nagram. No nie w sumie. Jedyne jakie film powstały to w tym roku chyba.
Enemy is attacking point B.
W sumie mój kanał już zawsze będzie miał rok. Uuu, zajebiście. Nie no.
I'm just a medic. Hey, I'm just a medic. I'm just a medic. I'm just a.
Medyk. Ej, z tymi medyków się nie da. Nie można zabijać na wojnie prawdziwej.
Shit.
I ta pompa to jest najlepsza broń.
Enemy is halfway to victory.
Okay, go, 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 go.
O kurde, to mój.
There's somebody up there.
Kurde! Ale dobrze poszło. Idę na...
Oh, there's somebody here.
Tam jest dużo.
Yo, you drive the tank. Yo, dude, drive the tank.
O nie, ja tu ja idę.
Drive the tank.
To...
Drive the tank. Drive the tank.
Enemy is attacking point B.
A tu też może się. <coughs> Najlepsza gra... Jeszcze ma być chyba Battle Royale. Miała być w ogóle gra po Battle Royale. Będzie naprawienie czołgu i jeszcze najlepsza rzecz, na którą czekam, czyli pływanie łódką i jeszcze strzelanie. To będzie po prostu... Ja tyle czekałem na Forefronta i w końcu się doczekałem.
We've captured point C.
No w sumie to niby beta, ale ja myślałem w ogóle, że dzisiaj się kończy ta beta. Bo ja miałem nagrać dla was, ale tak jakoś... O kur... Ja miałem zrobić z tamtych, a ty mnie nagle z tyłu, dobra. Biorę medyka i tak mu zrobię z średnio.
Enemy is attacking point C.
A właśnie, bo jeszcze nie widzieliśmy medyka. Tak ma medyk, tak ma medyk. Jak się... Tak się nie robi. Tak się robi.
We've lost point C.
Jak szybko. Patrzcie, to jest normalny sposób. Patrzcie jak długo. Tymczasem jak tak robić. A może nie, jednak nie szybciej. Dobra, nieważne, nie jestem dobry w to. Mówienie jak się gra w to.
We've captured point C.
Ej, czy ja nie gram z Polakiem? O, kurde. Tak się powiem. Ej, znam kolejną, tak robicie. Tak. Uciskacie jakby. Tak robicie.
We've captured point B.
Tylko wtedy mega ręce bolą, więc nie polecam.
The enemy is attacking point C.
Robimy tak to. No nie, bo trzeba tylko się nie napiąć.
No, don't revive me, bitch!
O. Jest. O kurde.
We've lost point C.
A dobrze idzie. O. W końcu mi jakoś idzie w tym forefroncie.
We've captured point C.
Kurde, kurde.
Enemy is attacking point E.
Pierdzielamy stąd. Zabijamy.
The enemy is attacking point C.
Nie tyle amunicji. Assist.
We've lost point E.
Kurde. O kurde, w ostatnim momencie. Rewajwujcie mnie, kurde.
Bro.
Rewajwujcie mnie. No, zabili mnie.
We've captured point E. We've lost point C.
O, to przynajmniej on tu jest.
The enemy has captured point C.
No thanks.
We've captured point D.
What's going on? I don't know where we're getting shot from. Gosh darn it. Oh, tank over there.
The enemy is attacking point D.
Ah, I just immediately got shotgun.
Don't die.
God damn it.
Oj. Oj, nie, no nie, nikogo nie ma na ty. Ej, uda się, uda się. Rewajwuję się. Nie, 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 no.
We've lost point D. The enemy has captured point D.
Dobra, o. Właśnie, ocencie Forefronta, jakbyście mieli zagrać. To jest pierwszy, właśnie, pierwszy po polsku. W ogóle jakbyście mieli ocenić. Jak od skali 0 do 10, od 1 do 10, jak się podoba Forefront. Wow. Kurde, nie, nie.
We've captured point D.
Jaki kurde fart. O kurde.
They're going to B.
We almost won this fight.
They're at B. They're at the fucking tower. Bro.
A to w ogóle tak walczy.
Szybko lecz. Nie przejdę tam. Nie, no ja go nie uratuję. Jest! Dobra. Zagram jeszcze połowę rudy kolejnej. O, oczywiście gram na mecie. Teraz. Nie na PCVR. Macie tutaj wszystko. Żeby nie było.
Yo, Green Cracker, use PCVR.
No.
Yo, Green Cracker.
Znaczy nie da się w sumie, więc mam myślnik. <clears throat> Chwilę jeszcze zagram i kończę, bo już jest... U mnie to jest 23 już prawie. No to pewnie już 8. No dobra, 12 pewnie. Jak oglądacie. Dobra, medyk.
God damn, motherfucker.
I jak w ogóle możecie napisać w komentarzu jedną rzecz.
Go, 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 go.
Jaką byście mi rolę przydzielili?
Bomboclaat.
Bo ja bym sobie chyba przydzielił medyka. Jak będzie pełna wersja. Ale będziecie chcieli. Bo to możecie mnie dodać, oczywiście, jak będzie już pełna wersja, jak będziecie chcieli. To nie wiadomo, ile to będzie kosztowało. Właśnie, bo teraz beta jest za darmo. Więc jest fajnie.
We've captured point C.
Więc no, opłaca się. Najlepszy punkt, jak chcecie tu, jak D, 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 najlepszy punkt na tą wieżę.
The enemy has captured point A.
Dlaczego? Bo jest najbliżej, żeby tam wejść.
We've captured point E. We've captured point D.
Jest, D, mamy. Ja muszę się chyba nauczyć w końcu, jak robić shortsy. Shortsy. Bo nie umiem tego zrobić. Jakby na jakiś komputerek. Zawsze mnie to interesuje, jak to zrobić. To pewnie wiecie, jak nagrać po prostu shortsy. Znaczy ja wiem, ale musiałbym mieć w telefonie swoje konto normalne, a nie jakiś stary dla dzieci.
The enemy is attacking point E.
Oh.
Ja nie miałbym jak tego zrobić.
We've captured point B. We've lost point E. The enemy has captured point E.
O. Give me ammo. Czekaj.
Drop the ammo. Oh. What? Huh? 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 Oh, fufu. Potrzebowalibyśmy snajpera. We need a sniper. Tak jak dołączę do jakiegoś domu. A, tak.
We've captured point A.
O, jest. Ej, mi w ogóle dobrze idzie. Lecieć tam? Oczywiście. Ja bym chciał z kimś zagrać normalnym, a nie z jakimiś debil. Z jakimiś w ogóle graczami, którzy w ogóle nie ogarniają życia. Dobra, no jak przejmiemy to AE, to kończymy. Kończę, bo dobra, jeszcze
We've captured point E.
takie.
I hope.
Pushing B. Tank.
Dobra, to na tyle.
Yes.
The enemy is attacking point B.
Czekajcie. Na razie.